Pojawiło się kilka dni temu nowe płatne DLC do Vampire Survivors o nazwie Emergency Meeting, które jest kooperacją, kolaboracją z grą Among Us. Takie połączenie, którego chyba nikt się nie spodziewał. Ja pozwoliłem sobie już trochę zagrać, a to trochę zagrać skończyło się na tym, że zrobiłem prawie wszystko, co dało się w DLC. Został mi do zrobienia tylko jeden achievement polegający na pokonaniu 100 tysięcy wrogów przy jednym runie jako impostor. Więc teraz sobie to zrobimy. Tutaj widzicie postacie, nie wiem czy przeniesione, czy inspirowane Among Us, tam nie grałem w tą grę, więc nie wiem, natomiast wygląda to dość słodko. Dostaliśmy do tego nową mapę, która dzieje się na obcej planecie. Nowi wrogowie, nowi bossowie i sporo nowej broni, między innymi to, z czym zaczyna impostor, czyli taki jęzor, który atakuje losowych wrogów wokół nas. Bardzo fajny, bardzo potężny. Myślę, że 100 tysięcy wrogów to śmiało uda nam się przy tym podejściu pokonać. Bierzemy sobie nową mapkę, nową muzyczkę, tryb Heli, Hyper, wszystko i lecimy. Na początek wezmę sobie wskrzeszenie jakby co, dlatego że te nowe postaci na początku są dość słabe, mam takie wrażenie. I żeby mieć pewność, że się uda, to weźmiemy sobie to. Ale rozkręcają się także spokojnie. Musimy sam najlepszy sprzęt wybrać, by udało się te 100 tysięcy pokonać. Ale myślę, że jakiegoś wielkiego problemu nie powinno z tym być. Przy okazji zobaczcie sobie nową mapkę, bardzo fajna jest. Dość spora tak naprawdę, bo jest to taka baza na Księżycu. Z różnymi znajdźkami, z różnymi budynkami do przejścia. Naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje. Ta postać też ma takiego perka, że po zabiciu X wrogów wpada w szał, przez to porusza się dużo szybciej. Zadaje więcej damage'a i praktycznie nie można jej zranić, więc coś, co jest wyjątkowo przydatne. Nie będę kupować sobie przedmiotów, które są wymagane do ulepszenia podstawowej broni, dlatego że znajdują się one na tej mapie, więc spokojnie sobie potem podniesiemy i nie będzie potrzeby, aby teraz sobie zabierać sloty na ulepszenia. W sumie to rana z boksa mogłem wziąć, byłoby trochę więcej wrogów z czasem. Lightning Ringa możemy zabrać, to się jeszcze przyda.
Zastanawiam się, jaką jeszcze broń sobie wybrać. Ale to na pewno los jakoś sam wskaże ten najlepszy wybór, nie? W ogóle zacząłem grać sobie na padzie od Xboxa i powiem wam, że jest dużo lepsza opcja niż granie na klawiaturze. Jest nieporównywalnie wygodniej, lepiej. No i samo to, że mamy większe możliwości ruchu, a nie tylko uzależnione od wsada, nie? Także naprawdę polecam się przestawić. Jeżeli ktoś ma możliwość, jest nieporównywalnie lepiej. Zresztą w ogóle granie na padzie jest dużo, dużo wygodniejsze. Jest mniej precyzyjne oczywiście niż gra na myszce i klawiaturze, zwłaszcza w jakieś strzelanki, tego typu rzeczy. No ale przy czymś takim jak Vampire Survivors to naprawdę można sobie pozwolić. Wezmę sobie Glass Fandango. Tylko nie pamiętam, co jest potrzebne do skrzydła. Czyli potrzebujemy skrzydła, duplicator. Ok. I reszta jak chcemy, to postaramy się dostać Empty Tome'a, żeby sobie cooldowny poskracać. Tu też od piątej minuty na tej mapie zaczynają się takie eventy polegające na tym, że trzeba w odpowiednie miejsce na mapie dobiec i wcisnąć guzik, który pozwoli nam przetrwać dalej. Tłumaczone jest to na różne sposoby, a to jakiś ruch płyt tektonicznych, a to jakieś kwaśne deszcze, tego typu rzeczy. Ale fajnie, że gra zmusza nas do wędrowania, a nie tylko stania w jednym miejscu i gdzieś tam farmienia sobie bez większego namyślunku. Dobra. To jeszcze potrzebujemy skrzydeł i duplikatora. Myślę, że zaraz powinno się udać je znaleźć. A jak nie, to jest jeszcze reroll, także powinno gdzieś tam... Że powinno, na pewno się uda. No. Jak ma już się wykupione wszystkie ulepszenia do konta i do postaci, to tak naprawdę ciężko jest zepsuć sobie build. Chyba że umyślnie. Ale robić tego nie będziemy, bo liczymy na 100 tysięcy trupów. Na razie mamy lekko ponad 12 tysięcy. O. No i teraz już jesteśmy wyposażeni tak jak chcieliśmy. O, widzicie? Piąta minuta zaczyna się. Musimy pobiec tutaj kawałek, wyjść z tego budynku. I tutaj mamy płytkę taką naciskową, w którą musimy wbiec. Dostajemy za to skrzynkę.
I przy okazji wyłączamy ten tryb takiej, jak nie mam nagłej śmierci, którą moglibyśmy dać się wkopać. O kurczę. Dużo poziomów na raz, dobrze, dobrze. Dobra. Tu gdzieś była skrzynka, którą ominąłem. Tutaj. Okej. I możemy w sumie powoli biec, zbierać tych dodatkowych koleżków porozstawianych na mapie, którzy pozwolą nam na ulepszenia broni, a swoją drogą też swój damage zadają. Na tej mapie z takich dodatkowych rzeczy mamy taki przyrząd leczniczy, zapomniałem nazwy, <laughs> zaraz sprawdzimy, który daje bardzo fajnego heala. Do tego mini postaci z Among Us, której każda z nich daje specjalne bonusy. Tak, Life Sign Scan. On pozwala nam się leczyć. Myślę, że nie będzie to aż tak potrzebne już na tym etapie, ale zawsze gdzieś tam. Fajna sprawa. To widzę, pojawił się niebieski żniwiarz. Trochę nam zepsuł planów, bo nie będziemy mogli za bardzo iść w dół mapy. Ale tylko na moment. A może damy radę? O! Damy radę, można biec. Tylko czy ja się gdzieś nie przyblokowałem? No trochę źle pobiegłem, ale dobra, obejdziemy sobie ten budynek naokoło. Tutaj będziemy mieli pierwszego koleżkę zielonego. A, kawałek dalej, przepraszam. Tutaj nad jeziorkiem lawy, o jest. Mini Shapeshifter. Lecimy po kolejnych. Tu gdzieś jest róż. Pewnie. Ogólnie te mini postaci, które możemy zebrać, działają tak, że każda z nich posiada jedną z tych broni z DLC i raz na jakiś czas po prostu jej używa. Co albo daje nam jakieś wsparcie, albo zadaje obrażenia. A zwiększanie ich poziomu, co daje konkretnie, w sumie nie wiadomo, bo opis jest dość mglisty.
Bo zwiększa morale, no cokolwiek to znaczy <laughs> w tym przypadku. 10. minuta, 37 tysięcy wrogów. Myślę, że ta setka jest jak najbardziej realna. Tylko musimy się wrócić na górę, bo trzeba kolejny przycisk wcisnąć. Gdzie on jest? O, tutaj. O, skrzynka. W ogóle mam wrażenie, że albo to jest kwestia tej mapy, albo tych nowych postaci, ale bardzo często wypadają te najlepsze skrzynki z 5 przedmiotami, nie? Ewentualnie może jest jakiś event, o którym nie wiem, z okazji premiery dodatku. W sumie to byłoby dość logiczne, ale... Znaczy logiczne, no, czasami robi się takie rzeczy, nie? Jest guziczek, skrzynka za niego. No widzicie, już trzecia, nie? W jednym ranie, więc naprawdę dość sporo. I przy okazji jeszcze jedną broń dostaliśmy. Uuu. A co my sobie to możemy wziąć, żeby to miało ręce i nogi, słuchajcie? Coś takiego... Może Victory Sword. No to będzie jeszcze więcej obrażeń, jeszcze więcej damage'a będzie. Tak jest. No i randomizer. Weźmiemy sobie tutaj nową kartę ulepszeń. I myślę, że możemy sobie zrobić reroll, bo nic ciekawego. Dobra, zatrzymamy zdobywanie poziomów, bo nie będzie takiej potrzeby. A niech kulki expa zabijają. Zrobimy jeszcze większą rzeźnię. A i tak jedyne, co teraz potrzebujemy, to ewentualnie skrzynki z ulepszeniami, także na spokojnie. Musimy sobie zejść. Ślepa uliczka, zapomniałem. Tu gdzieś były drzwi. O tak. I tutaj lecimy po czerwonego. O, jest. Ta broń czerwonego jest taka najbardziej dziwna, znaczy dziwna. Bardzo słaba na początku, bo to jest jakiś tam mikrofonik, który atakuje dźwiękiem.
I z początku naprawdę nie dość, że atakuje bardzo wolno, to naprawdę mało robi. I dopiero ulepszona wersja, ona jest ciekawa, dlatego że z typów przeciwników, którzy są na ekranie, wybiera jeden rodzaj, który eliminuje w całości. Oczywiście tych, którzy są na naszym ekranie, a nie gdzieś tam w oddali. Ale to akurat jest fajne, tylko że robi się użyteczne dopiero po wbiciu ewolucji. A na początku jest takie, no, naprawdę mocno na siłę. Ciężko było w ogóle ukończyć grę tą postacią, bo przestawić się na broń, pierwszą broń, która mało robi, nie było to za specjalne. Gdzieś mamy wejście i ostatni koleżka chyba jest przed nami. Żółty. Tu jeszcze skrzynka. Tak. Aj, za ścianą. Niedobrze. Podniesiemy sobie. Przy okazji to mamy guzik. Teraz musimy użyć dwóch. Czwarta największa skrzynia. To nie jest normalne. I przy okazji ewolucja języka teraz będzie zadawał większe obrażenia potężnym wrogom i chyba na nich się też fokusował ewentualnie. Jeszcze skrzynka też w środku kolejna się pojawiła. Tak. Dobra, już mamy chyba wszystkie bronie po ewolucji. Lecimy sobie na górę. Tam mamy drugi guzik, który musimy wcisnąć i będziemy mieli już spokój, bo chyba tylko 3 razy ten event się uruchamia na rozgrywkę. Że myślę, że spokojnie. 91 tysięcy wrogów na ten moment. A ewolucja heala jeszcze. No właśnie. Zapewnia bodaj pasywne bonusy do końca tego runu, więc... Gdzie ja się wkopałem? Tutaj. Na północ idziemy. Gdzieś guziczek. Na tej platformie wysuniętej tutaj na północ. Dobra, kolejna skrzynka. Kolejna ogromna. O, i dodatkowa broń, super. To jeszcze coś takiego, coś szalonego, słuchajcie, coś takiego. Może coś z tych nowych broni. O, właśnie, pokażę wam ten emergency meeting. Jak to działa. Bo to jest bardzo fajna rzecz akurat.
O, widzicie? Kto jest impostorem? I cyk, nie ma tych wrogów. I za chwilkę uruchomi się kolejny raz i wylosuje inny. O, i pyk. I cała mapa oczyszczona, bo był tylko jeden rodzaj. To jest fajne, naprawdę z tych nowych broni to... I cyk, i kolejnego. <laughs> O, jeszcze jeden został. Słuchajcie, na dole jest jeszcze niebieski. Gdzieś go ominąłem. Tutaj gdzieś w budynku. Faktycznie mi umknął niebieski, no tak. Czasami dostaję obrażenia za nas, też fajna sprawa. No może nie już w tym momencie gry, natomiast naprawdę jak najbardziej okej. No dobra, to myślę, że możemy sobie jeszcze pozbierać części peleryny i pierścienie. Przy okazji wybijemy starożytnych. Wow, wow, wow. Ale jest moc, słuchajcie. Przy okazji wybijemy starożytnych i pozbieramy sobie złote jaja dla tej postaci. Tak. Ulepszonka jeszcze. Ale szybko zszedł. Uhuhu. Niesamowite. No jest rzeźnia, 113 tysięcy wrogów. Teoretycznie można by już było wyjść i achievement by się zaliczył, ale ja lubię zawsze to ciągnąć do końca. Dobra, gdzie jest ten starożytny? A tu jest. A już go nie ma. <laughs> Nieźle. Dobra, to lecimy na północ. Weźmiemy sobie drugi pierścień, potem prawa strona mapy. Myślę, że jeszcze 7-8 minut to powinno się udać. Aj, na zewnątrz musimy wyjść. Obiec tutaj naokoło. Tu gdzieś będzie. Okej. Starożytny poszedł. <laughs> No i prawa strona została. Skrzyneczka. Znowu piątka. Ciekawie. 124 tysiące wrogów pokonane.
W tym budynku muszę z niego wyjść. Tak dobrze mówię? No tak. Lepiej będzie być na zewnątrz. Póki co. Lecimy sobie tu na dół. I tak tutaj wchodzimy. I tu gdzieś po prawo, tylko gdzie jest? A, tu jest wyjście, okej. Dobra, widzę, tutaj. No i dobra. I chyba mamy wymaksowane. Tu gdzieś to prawda jest skrzynka. Gdzie ona jest? Na zewnątrz. Gdzieś pominąłem. No dobra. Kawałeczek się... Oj. Kawałeczek się wrócimy, cyk. O, mamy bossa, jednego z nowych. Znaczy, chyba jedynego. No, za dużo się nie naglądaliście, bo trochę jest rzeźnia i nie bardzo widać, ale taka wielka baby gębka z mackami. O. Parę złociszy wpadnie za Gold Fever. Trochę się dzieje, nie? <laughs> To jest w ogóle mega satysfakcjonujące, jak na początku w tej grze się co chwila ginęło i problem był z progresowaniem tych różnych postaci. A teraz to już jest taka czysta masakra i chaos. Piękna sprawa. 3 minutki jeszcze. A właściwie to półtorej, bo mamy tryb przyspieszony włączony. Poziom 93, 156 tysięcy wrogów pokonane. Przyzwoicie, przyzwoicie. Tu gdzieś skrzynka. Cyk. Jeszcze niektóre rzeczy nieulepszone na maksa. O! Gdzieś kartę ominęliśmy. Nawet dwie karty ominięte. Ej! Ale to już nie zdążę. Nie żeby to szczególnie coś teraz zmieniło, ale troszkę zostało ominięte.
Niecała minuta. Znowu piątka. Niesamowite. W ciągu jednego rana aż tyle się trafiło. Znaczy tu też odkąd wzięliśmy tą kartę, która stopuje zdobywanie poziomów, to zwiększony jest loot w skrzynkach, no ale aż tak to nie spodziewałem się. Po 30 minucie myślałem, że uda się śmierć zabić, ale chociaż spróbujemy jeszcze. Bez przesady. Nie no, nie mamy ani Laurela, ani spowalniacza czasu, więc raczej nie. Nawet pomimo takich obrażeń, ale co sobie wstaniemy i zarobimy troszkę więcej, to nasze. Jeszcze raz. Więc? <laughs> Jeszcze, dobra. No dobra, udało się. Zabić 100 tysięcy, odblokowana nowa postać. 177 tysięcy wrogów. A jaka broń była w ogóle najlepsza z tych wszystkich? Runtracer, 2,5 miliona zadanych obrażeń. A nie, przepraszam. Echo Knight, 30 milionów zadanych obrażeń. No zawsze wiedziałem, że to jest porządna broń. No dobra, i to byśmy mieli 217 na 217, czyli wszystko zrobione. Zobaczmy sobie tego impostora. Megalo Impostorina. Ostatnia postać DLC. Ja ją sobie potestuję dopiero ewentualnie przy okazji premiery innego. Też nie chcę wam wszystkiego pokazywać, żebyście mieli okazję sami to znaleźć. Ale powiem wam tak, naprawdę to DLC mega. Krótsze niż te poprzednie, bo dodaje też tylko jedną mapkę, natomiast z uwagi na te nowe przedmioty, ciekawe bronie tak naprawdę. Inspirowane Among Usem. Szczerze, za takie grosze, jak kosztują dodatki do Vampire Survivors, to bierzcie i się nie zastanawiajcie. A ja dziękuję za ten run i arrivederci! <laughs>